Pomnik Colleoniego zna chyba każdy szczecinian. Znajduje się on na placu Lotników i jest swoistym symbolem naszego miasta.
Szczeciński pomnik Bartolomeo Colleoniego to kopia wykonana w 1913 roku dla Szczecina w oparciu o dzieło Duta Verrocchia, które znajduje się w Wenecji. Przebywał w Szczecinie ten pomnik pod kopułą dzisiejszego Muzeum Narodowego na Wałach Chrobrego, jako że był jednym z elementów kolekcji antycznej i kolekcji posągów renesansowych wykonanych właśnie dla miasta Szczecin.
Pomnik przeszedł długą drogę, zanim trafił do Szczecina. Dopiero 21 sierpnia 2002 roku pomnik Colleoniego został ustawiony na szczecińskim placu.
Pomnik został podarowany przez Radę Miasta Szczecina w Warszawie i przebywał tam do 2002 roku. Starania nasze o powrót pomnika to była wielka inicjatywa obywatelska mieszkańców Szczecina, władz miasta, pozwoliły właśnie, trwające blisko kilkanaście nawet lat, pozwoliły przywrócić miastu ten pomnik.
Po powrocie nie był odnawiany. Dopiero 4 lata temu przeszedł pierwszą renowację, która była dobrze wykonana, ponieważ pozwoliła pomnikowi przetrwać ten czas w dobrym stanie. Jednak niestety został on zniszczony.
Wielkie fetowanie strefy euro w Szczecinie w 2012 roku sprawiło, że niestety elementy dorobione zostały zniszczone. Jeden ze sprawniejszych kibiców, który przebywał na pomniku, prawdopodobnie uszkodził te elementy.
Wcześniej nie było środków na remont, jednak kilka dni temu pomnik został odrestaurowany i dołączone zostały brakujące elementy. Jednak konserwatorka zabytków apeluje, aby nie niszczyć pomnika, ponieważ wszelkie uszkodzenia i ich naprawa kosztują bardzo wiele.